Dobry wieczór Państwu! Dobry wieczór! Dobrze. Czy ktoś z Państwa chciałby być bohaterem dzisiejszego wieczoru? Głośno i wyraźnie.
Obudź się, sceno!
Obudziłam się, a jego nie ma w domu. Miał być o 12 w nocy. No, z wczesnej rannej zmiany. Z nocnej zmiany. Został uderzony w głowę, kiedy ratował staruszkę napadniętą przez rabusiów, tak?
Nie wierzę, no coś podobnego, takie ciepłe kluchy.
Panie dyrektorze, jechał pan z Gdyni do Pionek ponad 12 godzin, walcząc z huraganem Ksawery. Czy było warto?
Według mnie tak. Znaczy, no, wszyscy jesteśmy zachwyceni przyjęciem, gościnnością i przede wszystkim odbiorem spektaklu, bo to jest dla nas najważniejsze i wydaje się, że wszystkich zawsze cieszy, kiedy wychodzą na scenę, dostają brawa i widzą też reakcje publiczności takie właśnie jak dzisiaj, wczoraj. Tak obserwujemy, że tak naprawdę chyba mieszkańcy Pionek i okolic są troszkę też głodni teatru i chcą wchodzić na spektakle. Widać, że nie macie problemu na drugim spektaklu jest prawie komplet. No, to świadczy o tym, że ludzie chcą po prostu uczestniczyć w życiu kulturalnym tego miasta, które mam nadzieję, zresztą to widać, ono też tak powoli się rozwija i wydaje się, że idzie w dobrym kierunku, tak nam się przynajmniej wydaje.
Bardzo się cieszę, że do nas przyjechaliście. 12 godzin jechaliście z Gdyni do Pionek. Warto było?
Warto, oczywiście, że warto. <laughs> No i teraz zawsze warto przyjść. <laughs> Nie, było naprawdę warto. Przyjechaliśmy trochę zmęczeni, ale dobrze, że dzień wcześniej.
Wrażenia są bardzo pozytywne, dlatego że wydaje nam się, że widownia bardzo, bardzo entuzjastycznie zareagowała na spektakl i fajnie go odebrała po prostu.
Mi się podoba na pewno tutaj to, że bardzo fajnie się wypoczywa po spektaklu i że jest cisza, tak jest bardzo fajnie, spokojnie i cicho. I naprawdę można tutaj fajnie odpocząć sobie, no.
Czy mogę na chwilę przerwać ten taniec?
No na pana miejscu powiedziałbym to zupełnie inaczej, wie pan?
Na Maydaya zawsze warto przyjść, na Maydaya zawsze warto przyjść, na Maydaya zawsze warto. Jak pięknie się zrobiło przyjaźnie, prawda?
Bardzo Wam się podobał wczorajszy spektakl. Jakie wrażenia po pierwszym dniu?
Bardzo fajnie się wczoraj grało. Świetna publiczność tutaj w Pionkach nas pięknie przywitano.
To jest miłe, kiedy, prawda, ludzie reagują prawdziwie i dają nam świadomość, że to działa i że mamy dla kogo.
I mam nadzieję, że jeszcze będziecie miały ochotę nas odwiedzić w tej bądź innej sztuce.
Bardzo mam ochotę, tylko musimy wymyślić nową sztukę, albo nie, możemy przyjechać z disco polo na przykład. O.
Tak, pozdrawiamy pana burmistrza, pozdrawiamy.
Janeczka.
Dziękuję za wczorajszą współpracę.
Ja też
Był pan świetny, zaklęcie wspaniałe. Dziękuję.
Ale to drugi raz naprawdę było cholernie dobre. Ja też zapamiętałem. I też jestem Janeczek. I zapraszam Was w imieniu wszystkich powtórnie do Pionek, a może jeszcze raz i jeszcze raz. Serdecznie zapraszam. Dzięki za dzisiaj.
Wrażenia fantastyczne, bardzo nam się podobało. No komedia fantastyczna, z życia wzięta pewnie.
Aktorzy bardzo fajnie zagrali, no po prostu pełen ubaw.
Tak,
Naprawdę.
Co się podobało?
Wszystko.
Aktorzy?
Tak.
Żarty.
Żarty bardzo zabawne.
No super, super. Pierwsze w ogóle, bo byliśmy już dwa razy na filmie, nie? Ale to było dzisiaj no bomba, bomba. Świetna sprawa, naprawdę.
Podobało się?
Bardzo.
Super, super, jeszcze raz super. Uśmiałyśmy się przez 3 godziny serdecznie. Polecamy wszystkim.
Więcej, żeby jeszcze takich sztuk było.
Przyjdziecie jeszcze do nas?
Oczywiście, że tak. Czekamy na następny spektakl.
Jestem bardzo zadowolony z tego spektaklu. Bardzo mi się podobał. Myślę, że wszyscy się dobrze bawili dzisiaj.
Przyjdzie pan jeszcze do nas?
No oczywiście. Jak tylko będą jakieś spektakle, to bardzo chętnie.
No bardzo się podobało. Dawno się tak nie uśmiałam jak na tym spektaklu. Kiedy następny?
No tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno wkrótce.
To ja już się zapisuję. <laughs>